Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na drugi przegląd, tym razem ze sklepu Pepco. Tutaj mamy tą kolekcję wodną i zauważyłam, że dochodzą nowe produkty. Akurat w ręku trzymam taki dywanik łazienkowy, bardzo puszysty, wykonany z poliestru. Cena 40 zł, wymiary 50 na 80 cm, kolor biały. I oprócz tego dywanika znalazłam tutaj jeszcze takie podstawki. Wcześniej ich kompletnie nie pamiętam, żebym widziała, tak więc to chyba też jakiś nowy produkt. Podstawka kosztuje 7 zł, wzór taki nieregularny i nie wiem, czy one są razem właśnie z tymi kubeczkami, czy może te podstawki są zupełnie jakby innym produktem, ale tutaj Wam pokazuję, jakby ktoś chciał sobie na przykład skomponować je razem. Teraz alejka ze sztucznymi kwiatami i tutaj zauważyłam pierwszą taką dekorację wielkanocną. Ta dekoracja kosztuje 20 zł. Tutaj mamy taką osłonkę w kształcie zajączka razem ze sztucznymi kwiatami, średnia wielkość. I oprócz tego w tej alejce jeszcze zauważyłam takie wazoniki. Nie jestem pewna, czy ja ich Wam kiedyś nie pokazywałam. Uważam, że wyglądają naprawdę ciekawie. Średnia wielkość, takie szkliwione. I cena za ten wazonik to uważam, że zaledwie 10 zł, tak więc bardzo atrakcyjna cena. Zapewne nie występują w innych kolorach, tylko i wyłącznie w tym kolorze takim jakby miętowym. I oprócz tego z drugiej strony kolejna nowość, kolejne nowe osłonki, kolor różowy, średnia wielkość. Te osłonki również są szkliwione i ich cena to 15 zł. Teraz jesteśmy w alejce z poduszkami i poszewkami i tutaj znalazłam dwie nowe poszewki. Jestem ciekawa, czy już je zauważyliście. Zacznę od tej na dole. Cena 10 zł, wymiary standardowe, czyli 40 na 40 cm. Ten nadruk, ta grafika jest z dwóch stron. Materiał 100% bawełna, bardzo gruby materiał, bardzo sztywny. Tutaj pierwszy ten wzór to taki kwiatek i powyżej wzór taki roślinny. Również ta sama cena, te same wymiary, ten sam skład. No i akurat te dwie poszewki wróciły ze mną do domu. Muszę przyznać, że naprawdę wyglądają fajnie. Jeżeli chodzi o zamknięcie, to one są zamykane na taki suwak. Tutaj Wam jeszcze zrobię zbliżenie na ten materiał, żebyście mniej więcej zobaczyli, jak one się prezentują.
I kolejny produkt, taka stojąca lampa, kolor biały. Tutaj jest od niej opakowanie. Kosztuje 120 zł, wysokość 1,55 m. I jeżeli chodzi o tą lampę, ona jest wykonana cała z metalu. Tutaj dotknęłam ten klosz i jak widzicie, lekko tak się majta. Oczywiście Wam pokażę pod spodem, jak to wygląda. Nie jestem przekonana co do tej ceny, jeżeli chodzi o tą kwotę 150 zł. Dział łazienkowy i tutaj zauważyłam taką jakby półeczkę, regał wykonany z bambusa. Cena 50 zł. Według informacji on ma 81 cm wysokości, taki składany. Też go tutaj wyciągnę, żebyście mniej więcej zobaczyli, jak prezentuje się ten przedmiot. Troszeczkę ważył, choć nie był jakoś szczególnie ciężki. Ogólnie, jeżeli właśnie chodzi o takie dodatki, akcesoria łazienkowe, jest tego bardzo dużo. Jeszcze znalazłam taki podwójny wieszak wykonany z metalu. Jeżeli chodzi o ten wieszak, on kosztuje 5 zł. Tutaj maksymalne obciążenie 1 kg. I tutaj jeszcze jest wersja w kolorze czarnym i z tyłu jest informacja, w jaki sposób należy ten wieszak przyczepić, czyli on jest na jakiś taki klej. Należy go po prostu przykleić razem z tym takim kwadracikiem. W alejce z przyrządami, akcesoriami kuchennymi znalazłam taki zestaw wykonany z silikonu, trzyczęściowy, cena 15 zł. Bardzo przyjemny jest ten silikon, tak więc moim zdaniem wygląda ten zestaw w miarę ok, bo niekiedy ten silikon, ten materiał, z którego są wykonane te zestawy, jest taki bardzo nieprzyjemny, dziwny, ale ten był według mnie w miarę ok. I teraz kubeczki. Jeżeli chodzi o kubeczki, wreszcie w sumie są jakieś nowości. Znalazłam pierwszy kubek. Tutaj w ten sposób on wygląda. Ma takie kropeczki w kolorze złotym, a złota krawędź. Uważam, że całkiem ciekawy kubek. Kosztuje 12 zł, pojemność 400 ml. Teraz trochę wielkanocnych dekoracji, bo jak zauważyłam, że co jakiś czas pojawiają się nowości. I pierwsza taka dekoracja, zajączek na takim jajku. Dekoracja kosztuje 15 zł. Zaraz tutaj Wam wyciągnę i pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Dość ciekawa dekoracja moim zdaniem. Jeżeli chodzi o to jajeczko, ono tak jakby lekko prześwituje. Tutaj zresztą zrobię Wam zbliżenie na ten materiał, żebyście zobaczyli. Spójrzcie, coś tutaj się pod spodem błyszczy. Tak więc nie jest zbyt gęsta ta pseudotrawa. I kolejne jeszcze dekoracje. Tym razem one były tutaj troszeczkę wyżej. Takie figurki zajączków. Trzy różne rodzaje. Pierwszy taki zajączek trzymający sztuczne kwiatki. Cena 10 zł.
Spójrzcie, jakie ma takie dość duże te stopy. Dziwnie, szczerze mówiąc, wygląda. W sumie zamiast tych kwiatków można wsadzić sobie coś tam innego, bo one nie są w żaden sposób przymocowane, przyklejone. A tutaj mniejszy zajączek, również ta sama cena i trochę większy w tej samej cenie, czyli w cenie tych 10 zł. Tutaj mamy takie zajączki dziewczynki. Jeszcze Wam tutaj pokażę z tyłu, jak ona wygląda, bo byłam ciekawa, co ona robi z tymi łapkami, ale szczerze mówiąc nic specjalnego. I półka niżej mamy też takie mniejsze zajączki. Szkło takie, takie opalizujące są, bardzo ładnie wyglądają. Cena 5 zł. Ten ogonek jest takim pomponikiem. Tutaj też mamy trzy kolory do wyboru. I jeszcze zauważyłam taką szafkę nocną. Nie jestem pewna, czy ona była, czy to jest jakaś nowość. Szafka nocna kosztuje 90 zł i ta szafka ma taką szufladę i jakby taką pod spodem zwykłą półkę. Mnie się wydaje, że jest to coś nowego, bo wcześniej też były tego typu szafki nocne, ale ona chyba była troszeczkę inna, tylko i wyłącznie z taką jedną szufladą. I teraz jest dział odzieżowy. Jeżeli chodzi o odzież, tak naprawdę tylko znalazłam dwie nowości na dziale dla kobiet. Pierwsza jest to taka czarna bluzka. Jeżeli chodzi o tą bluzkę, ona kosztuje 17 zł, maksymalnie do rozmiaru XXL. Ona ma tutaj taką ozdobną koronkę. Materiał taki prążek. Jeżeli chodzi o ten materiał, on był taki dość dziwny w dotyku, mimo iż jest to prawie w 100% bawełna. Później Wam tutaj pokażę dokładnie ten skład. Jeżeli chodzi o tą koronkę, ona też była taka lekko jakby gryząca. I tutaj mamy 96% bawełny, reszta to elastan, ale tak jak powiedziałam, materiał dziwny w dotyku. I druga nowość jest to taka koszula wiskozowa, takie grochy. Jeżeli chodzi o tą koszulę, ona kosztuje 30 zł. Zwykła, klasyczna, z przodu ma dwie kieszenie na biuście, rękawki z możliwością podwinięcia na taki guzik. Materiał przyjemny, wiadomo, jest to wiskoza. I to by było na tyle w tym przeglądzie. Tak więc dziękuję i zapraszam na kolejne. Jeszcze Wam pokażę na koniec z tyłu tej koszuli. Pa, pa!